Programowanie pilota marki Proxima kompatybilnego z systemem FAAC SLH do odbiornika marki Proxima również kompatybilnego z tym systemem. Uwaga! Przed przystąpieniem do procesu programowania należy upewnić się, jakiego pilota posiadamy. Czy jest to pilot działający w trybie master, czy w trybie slave. W pilocie master po naciśnięciu przycisku dioda LED krótko błyska, a następnie świeci światłem ciągłym. Natomiast w pilocie typu slave dioda od razu świeci światłem ciągłym. Odkładamy pilota typu slave. Zaczynamy. W pilocie marki Proxima naciskamy dwa środkowe przyciski. Dioda LED pulsuje. Naciskamy przycisk na odbiorniku. I naciskamy przycisk, który ma współpracować z odbiornikiem. Sygnał dźwiękowy potwierdził zarejestrowanie pilota. Czekamy, aż odbiornik wyjdzie z trybu programowania. Dwukrotnie naciskam przycisk pilota. Pilot współpracuje z odbiornikiem. Pozdrawiam. Więcej szczegółów u doradców handlowych oraz na proxima.pl. Jeśli chcesz być na bieżąco z ofertą Proximy, to kliknij na przycisk subskrybuj. Zapraszamy także na nasz facebookowy profil.